Zagramy sobie w Doors, ale <clears throat> nie mogę kucać. Tak. Siema, ja już jestem po filmiku i chciałabym was przeprosić za jakby głos, który się tak słabo nagrał. Aha, dobra, dobra. Nic nie kupuję. Confirm. O nie. Jest już pierwszy problem. Bo przecież tutaj jest kluczyk. Jak ja mam się dostać tu? Nie da się. Wow, udało nam się. Ogólnie no, widzicie, jak są takie rzeczy, no to mogę, dobra, powiedzmy, że mogę kucać w takich rzeczach, ale na przykład na figurze nie mogę. Na siku, jak będzie coś, to mogę, no bo to będzie bez sensu. Więc no, takie coś mi chodziło się. Ale ogólnie kucać nie mogę. Oraz itemków też nie mogę mieć. O, na przykład to jest... <coughs> Tutaj jest świeczuszka. Nie mogę jej podnieść, niestety. Nie wydaje mi się, żebyśmy przeszli do... Znaczy... Wątpię, że przejdziemy figurę. O tak, bardziej. W ogóle podjaśnię. Właśnie. Dobra, teraz chyba musimy poszukać kluczyka. Gdzie on jest? Dobrze, że klucz mogę podnosić. To by była tragedia chyba. Dobra, tu jest. Dobra, jeszcze sobie tu otworzę? Nic. Dziewiąty po... Serio? Dobra, no nieważne, no cóż. Musimy szukać znowu. A, pewnie w tamtym pokoju obok. No właśnie. Ostatnio te kluczyki sobie ciągle gdzieś leżą. Już rzadko nie miałam w szafce ani nigdzie. Nie wiem. Jak... O Boże! Jezu, Timothy! Kluczyk. O Boże, widziałam go. No serio, no. No i zaraz psytacz tu przyjdzie. Dobra, ja się boję, że jestem w takim dużym pokoju.
No. W ogóle psyka nie było? Dobra, wchodzę. Ten duży pokój. Nie może rozświetli. Uwaga na te drzwi. O! A to tu, o, to tu. Pięknie. Dziękuję bardzo. Czy jak w tamtym odcinku. No, kucnęłam. <clears throat> Ale to musiałam, bo mnie Six zjadł, a nie mam... Znaczy mam Robux, ale... Nie dobra, mam.
Ale nie chcę zginąć. Bez to. O Boże, była umowa na początku, więc super. Boże, ale laguje. Dobra, udało nam się uciec przed Sikiem. Pa, pa. A daleko.
To był 38 drzwi. I... Aha. Chociaż i tak pewnie w tej skrzyni by były jakieś zapalniczki, witaminki. Jak na wytrychy, to tym bardziej. O Boże, znowu się wystraszyłam tego. A, i w ogóle dajcie znać, czy chcielibyście niedługo jakiś odcinek z Brawl Stars. Przede wszystkim nie, że nagrywać, bo no nagrywać to może mi się chcieć, no bo to... Czekaj, bo mrygnęło, nie? Taka moja rada. Boże, wystraszyłam się, że tutaj są wytrychy albo coś. Mogę się założyć, że mi się tego nie uda przejść, więc mogę się już pożegnać z wami. Dobra, no i teraz możemy tylko chodzić. Dobra, mam pierwszą. No przecież ona już mnie słyszy. Nie wiem, co ja mam zrobić. Jak coś, to jest szafa. Chodzi. Jak ona pójdzie do góry, to możemy sobie szukać. Dobra. Póki co jest czysto. Ale nie na długo coś czuję. Dziwnie się czuję, chodząc tutaj. Dobra, mi się wydaje, że ona tutaj teraz pójdzie. Oj.
Dobra, mamy drugą książkę. To dopiero słyszę, jak one tak robią, tak, taki dźwięk mają. Dobra, mamy już drugi kod. Oj. Tutaj musi być dużo książek, bo jak nie... No. Nie, nie, nie. Umrę. 3, 1, 4, 2, 6, 1, 8, 0, 5, 0, dobrze. Dobra, ja nie chcę za nią chodzić ogólnie, ale... Dobra, lecimy. Nie! Wejdę. Dobra, ale i tak mi dobrze idzie chyba. Dobra, jeszcze sobie jedną minutkę. Nie. Czemu ona skacze przez biurko? Ja nie wiem, w którym momencie dokładnie mam to klikać. Boże. No, tak jak mówiłam. Skończyliśmy przygodę na 50 drzwiach. No, <laughs> wydaje mi się, że to i tak jest dobry wynik, jak na grę bez itemów i bez kucania. Tak jakby bez kucania. No, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i widzimy się w następnym odcinku. Pa!